Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę opowiadał na ten temat, czy warto w Polsce studiować prawo, w ogóle czy warto iść na studia prawnicze i co to Wam da. Zapraszam na odcinek. Na takie pytanie mogę odpowiedzieć na dwa sposoby. Sposób krótki i sposób długi. W sposób krótki, jeżeli komuś się nie chce oglądać tego odcinka, to mówię nie, nie warto. Proszę, właśnie oszczędziliście pięć lat waszego życia. No a teraz sposób długi. Generalnie dlaczego? Przede wszystkim na studia się idzie po to, przynajmniej powinno się pójść po to, żeby zdobyć jakieś kwalifikacje do wykonania jakiegoś zawodu, w sensie, żeby mieć ten fach w ręku po studiach. W Polsce studia prawnicze takiego czegoś Wam nie zapewniają, nie dają. To są przede wszystkim studia teoretyczne, na których się praktycznie niczego nie nauczycie i po których nic nie potraficie. Gdybyście zdobyli jakiekolwiek kompetencje z tego, to nie byłoby konieczności organizowania dodatkowo czterech lat aplikacji zawodowej, aplikacji prawniczej, żeby w ogóle można wykonywać zawód prawnika, w sensie tutaj zostać powiedzmy radcą prawnym, adwokatem, czy pójść w innym kierunku, na przykład sędziego, prokuratora, notariusza czy komornika. Nie, w Polsce generalnie wymagane jest pięć lat studiów, które tak naprawdę na upartego można by zrobić w trzy lata, no i potem dodatkowo te parę lat aplikacji. Czyli tak naprawdę na rynek zawodowy i zaczynacie zarabiać pieniądze około trzydziestki. O ile dobrze zdacie wszystkie egzaminy i po drodze nie zrezygnujecie. Ja akurat studiowałem prawo w Polsce, no ale też studiowałem prawo amerykańskie w Chicago Kent College of Law, no i teraz dodatkowo robię prawo angielskie, więc mniej więcej, mniej więcej mam porównanie, w jaki sposób um, taka wiedza i w jaki sposób studia są wykładane i w jaki sposób odbywa się kwalifikacja w poszczególnych krajach. No i powiem Wam, no, z tego co widzę, też rozmawiam ze swoimi znajomymi z innych krajów, gdzie jest inna ścieżka drogi do tych zawodów prawniczych, no to w Polsce tak naprawdę studia są no, kiepskie. No. Weźcie chociaż w Stanach jak to jest. No. Generalnie to prawo się studia tam trzy lata, po czym tak naprawdę już można podejść do egzaminów zawodowych i już dalej to szkolenie odbywa się w ich tak zwanych izbach, w tych ich korporacjach prawniczych. A tam mają dodatkowo ten system case law, czyli generalnie tego prawa precedensowego. Dużą rolę odgrywa tam precedens, których muszą się uczyć. W Polsce tego nie ma. Więc no po co marnują Wam generalnie pięć lat życia? Na co przede wszystkim? Generalnie tak, studia są w Polsce bardzo przeteoretyzowane. dziewięćdziesiąt procent rzeczy, których się uczycie na studiach, może poza prawniczym językiem angielskim, który akurat się przydaje w pracy zawodowej, w pracy prawnika, to jest wiedza bezużyteczna. Gwarantuję Wam, że będziecie chcieli pójść na aplikację, będziecie się przygotować do egzaminu na aplikację, zorientujecie się, że tak naprawdę zmarnowaliście pięć lat życia <laughs> na coś, co nie jest nikomu potrzebne.
Studia przede wszystkim nie uczą Was najważniejszej rzeczy. Nie uczą Was samodzielnego myślenia w Polsce. Nie ma tak jak na przykład w, w krajach anglosaskich, gdzie jest bardzo duży nacisk na rozwiązywanie kazusów, rozumienie przepisów, zastosowanie ich. W Polsce musicie się wykuć tego na blachę różnych przepisów. A tak naprawdę wrzucają Wam do głowy różne śmieci, typu, nie wiem, teorie francuskie, teorie niemieckie, tiru i riru, których tak naprawdę w, w praktyce, w zawodzie prawnika nikogo to nie interesuje. No może poza samymi tymi osobami, które wymyślają takie rzeczy, które napiszą sobie podręczniki, żeby się po prostu się sprzedały. Tak naprawdę potem po tych studiach nie wiecie, jak napisać pismo procesowe, nie wiecie, jak napisać głupie wezwanie do zapłaty i dopiero takich rzeczy uczycie się w kancelariach. No ja sam generalnie zawsze jak przychodzili do nas praktykanci, to oni trafiali pod moje skrzydła i ja ich uczyłem. Zawsze mi trafiały mega ambitne osoby, które chcia, chciały się uczyć, no ale takich po prostu podstaw typu, czy nie wiem, czytania faktury, pisania, wezwania zapłaty, ich trzeba to było nauczyć, bo z tym po prostu nie mieli wcześniej w ogóle do czynienia. I ja tutaj ich w żaden sposób nie krytykuję. Sam tak miałem po tych studiach, że dopiero zacząłem praktykę w kancelarii, swoją karierę zawodową, dopiero takie rzeczy się uczyłem, bo na studiach tego po prostu nikt wam nie pokazuje. A zamiast tego uczycie się na temat różnych szkół prawa, szkoły warszawskiej, szkoły krakowskiej, o, z której tak naprawdę wszyscy prawnicy się śmieją poza Krakowem. Nawet generalnie na takich grupach dla prawników, na tych forach prawników powstają takie memy na temat szkoły krakowskiej. O, tutaj może jeden pokażę taki. No właśnie, bo mają takie akurat ciekawe pomysły. No niestety akurat traf chciał, że kilku wiceministrów i tam ministrów sprawiedliwości wyszło z Krakowa, nawet prezydent jest stamtąd, więc no takie poglądy niestety nam narzucają. Plus, minus jest taki, tam umiejscowili Krajową Szkołę Sędziów i Prokuratorów i próbują tak emanować tymi swoimi teoriami na cały kraj. No na szczęście pozostałe regiony się bronią jeszcze, no jak to się mówi, Wybrzeże jeszcze walczy z tym. Przede wszystkim te studia prawnicze, one nie są wcale tak bardzo trudne. Ja na nie sobie przyszedłem tylko dlatego, że mi się nie chciało studiować medycyny, która jest trudniejsza moim zdaniem. Na studiach tak naprawdę, jeżeli e, nauczycie się tylko u nas na zaliczenia na kolokwie egzamin, no to każdy je zalicza. Tak naprawdę jesteście w stanie skończyć w trzy lata i jeżeli nie chcecie robić po drodze programów typu Erasmus, czyli studiować za granicą, do czego generalnie Was bardzo zachęcam, bo to jest najlepsze tak naprawdę, co możecie z tych studiów prawniczych wynieść, oprócz tego prawniczego angielskiego, że macie możliwość studiowania za granicą, no i przede wszystkim zdobycie takiego międzynarodowego obejścia, takiej międzynarodowej toczki, że po prostu będziecie mogli sobie porównać, jak to jest w Polsce, jak to jest gdzieś tam, powiedzmy za granicą, w innych krajach Unii Europejskiej zwłaszcza, będziecie mieli wszystkim obycie i co najważniejsze, zdobędziecie kontakty, które przydadzą Wam się w dalszej pracy zawodowej. Sam byłem w takiej organizacji też studenckiej, która w zasadzie działa w większości krajów Europy. No i powiem Wam, że te znajomości, które tam wtedy zdobyłem, które te kontakty, no to zostały zachowane w jakiś sposób, no i potem nieraz przydawało mi się już w dalszej pracy zawodowej.
Natomiast jeżeli nie robicie Erasmusa, no to tak naprawdę nie ma powodu, żeby rozciągać tą naukę na całe pięć lat, bo tak naprawdę co, no, możecie zrobić to w trzy lata i na większości uczelni to tak naprawdę piąty rok to jest jedynie na napisanie pracy magisterskiej, więc tam nic nie robicie, nie? No chyba że po prostu chcecie zrobić tak, że jednocześnie studiujecie i robicie praktykę zawodową w jakiejś tam kancelarii i tak dalej. I to jest bardzo dobre rozwiązanie. Polecam zacząć jak najszybciej, bo dopiero Was w pracy zawodowej, w takiej pracy praktycznej, to zdobędziecie jakieś konkretne umiejętności wiedzy. Na samym początku oczywiście, z racji tego, że na studiach nic i tak Was nie nauczą, no to będziecie robili proste rzeczy, nie wiem, typu na pewno, nie wiem, zszywanie akt, tłumaczenie czegoś i tak dalej. I nie ma się co na to obrażać, bo tak naprawdę to jest bez sensu, żeby wam jakiś adwokat czy radca prawny zlecił napisanie opinii prawną czy zdanie, z którą sobie nie poradzicie. Albo spędzicie na nią dwa tygodnie czasu, bo będziecie musieli uczyć się wszystkiego od początku, robić nie wiadomo jaki research. No ale tak naprawdę przygotowanie takiej opinii czy czegoś takiego takiemu zawodowemu prawnikowi zajęłoby to najwyżej parę godzin, więc no tutaj przede wszystkim chodzi o oszczędność czasu. Nikt tak naprawdę nie da Wam do zrobienia merytorycznej pracy, która jakby przekracza Wasz obecny stan wiedzy. No to jest po prostu no, nierozsądne tak naprawdę. Dalej, najważniejsze przede wszystkim, dlaczego ludzie chcą iść na to prawo, czym się kierują. No, wielu z Was pewnie sobie oglądało jakieś takie firmy, filmy czy seriale prawnicze, w których widzieli takich zadowolonych prawników, pięknie ubranych, zarabiają miliony, mają ciekawe sprawy, w ciągu dnia mogą sobie chodzić na spacery do parku, do kosmetyczki i tak dalej. Więc e, powiem Wam jedno, to jest jedno wielkie kłamstwo i e, tak naprawdę to w życiu to nie wygląda. Może gdzieś tam powiedzmy w Stanach, e, w jakichś powiedzmy takich korporacjach i tak dalej. Kiedyś tak mogło być. No natomiast w obecnych czasach ym, praktycznie każda gmina, <laughs> każdy powiat musi mieć już swój uniwersytet i obowiązkowo w tym każdym powiecie trafia się Wydział Prawa. Więc weźcie pod uwagę tak, że to w Polsce jest po prostu zwykła nadprodukcja prawników, no zwykłe prawa rynku, no, popyt i podaż. Jest na tyle taka wysoka podaż absolwentów prawa, że no po prostu yy, nie opłaca się im nawet w ogóle płacić jakieś godziwe pieniądze, no bo na miejsce takiego, który się nie zgodzi powiedzmy na pracę za, za stawkę minimalną, to zjawi się dwudziestu innych o takich samych kwalifikacjach. Poza tym, tak mniej więcej od dwa tysiące, z tego co ja kojarzę, e, chyba dziewiątego roku nastąpiło otwarcie tych aplikacji prawniczych, e, otwarcie po prostu dojścia e, szersze do zawodu radcy prawnego czy adwokata. Więc zamiast zatrudniać absolwenta prawa, no to ludzie w kancelariach się zatrudnia aplikantów już i dopiero tak naprawdę ktoś, kto już ma ukończoną aplikację, no to to stanowi o tym, że jest jakimś prawnikiem, z na którym będzie można zarobić, który będzie przychodził dochód kancelarii, który będzie faktycznie tutaj wprowadzał wartość dodatnią do tej firmy. No czego w większości absolwenci no nie zrobią i tutaj się, tak naprawdę się nie ma co tutaj obrażać. Studia są jakie są, a w Polsce są kiepskie. Przede wszystkim są masowe i musicie sobie zdać z tego sprawę. Kierując się wyborem co do waszej ścieżki zawodowej, co do tego, jaką chcecie wziąć studia, sprawdzajcie przede wszystkim możliwości zatrudnienia po ukończeniu tych studiów. W tym momencie ciągle bardzo wysokie stawki na wejściu są w branży I T, więc nawet zamiast studiów to co niektórzy lepiej zrobią, jeżeli sobie zrobią po prostu zwykłe kursy programowania i spróbują tak się wbić do tej branży. Oszczędzicie sobie dużo czasu, pieniędzy, nerwów, no i przede wszystkim lat życia. Tak jak mówiłem z jednym materiałów na temat wyboru, powiedzmy, aplikacji, możecie sobie go też obejrzeć na kanale. No krąży taki nawet dowcip o absolwentach prawa, tutaj bardziej o aplikantach radcowskich czy adwokackich, że balkon w przeciwieństwie do aplikanta jest w stanie utrzymać trzyosobową rodzinę. Może jak jesteście jeszcze przed wyborem studiów i dopiero zajmiecie się o tym nie myślicie, ale za parę lat będzie Wam o tym przeszkadzać. Dalej porozmawiajmy sobie na temat możliwości zatrudnienia tuż świeżo po studiach takich absolwentów prawa. Kiedy ja właśnie byłem absolwentem, już skończyłem sobie magisterkę, to no też tak miałem takie marzenie, żeby sobie pójść powiedzmy jakieś pracy w korporacji i tak dalej. Nawet trafiałem na rozmowy takie kwalifikacyjne do Warszawy, do jednych z najlepszych firm w Polsce prawniczych, gdzie, które zatrudniają nawet setkę prawników. Natomiast oferty, które się dostawało nawet po przejściu tego procesu rekrutacyjnego, to były no, małe. Między innymi też to obrazuje, ile jest warta. Dobrze, konkretnie. Jak ja kończyłem studia, to to był dwa tysiące jedenasty rok. To oferta powiedzmy dla takiego absolwenta prawa i tak dalej, to było dwa tysiące osiemset brutto na umowie o pracę. No i to taka stawka była podobna w przypadku większości nawet takich topowych firm prawniczych. I przypominam, że ta stawka była za pełen etat. Teraz oczywiście wzrosła nieco płaca minimalna, więc podejrzewam, że te stawki są nieco większe. Natomiast w takich mniej więcej granicach dolnych tak naprawdę tego wynagrodzenia na pracę przy samym starcie tej kariery zawodowej będzie się obracali. No ja tutaj też wskazuję, że ja akurat miałem wcześniejsze doświadczenie pracy w kancelariach, robiłem sobie praktyki i tak dalej, czyli taką ścieżkę, którą się poleca prawnikom młodym, zwłaszcza studentom. Natomiast takie są mniej więcej realia i na tyle są wasze studia wyceniane. Też co zabawne, czasami w ogóle, żeby się dostać było na taką rozmowę, na takie assessment center, żeby chcieli z wami rozmawiać, zaprosili was na rozmowę, to się przesyłało generalnie wyciąg z ocen ze studiów, tam dyplom, trzeba mieć było odpowiednio wysoką średnią. Też trzeba rozwiązywać test ze znajomości, powiedzmy, prawa już na miejscu, żeby otrzymać taką ofertę, więc powiem tak, jeżeli to nie świadczy o wartości takich studiów w Polsce, no to nie wiem co innego tak naprawdę. Oczywiście można sobie pójść na studia w ten sposób, żeby po prostu traktować jako przedłużenie liceum, Pomalować, nie wiem, znaleźć męża albo żonę. Oczywiście tutaj też są takie bardzo ważne kwestie, to są bardzo ważne kwestie, zadbanie o właściwe życie rodzinne, bo potem jak już wpadniecie w ten tryb pracy, w ten kocioł, który już macie w pracy zawodowej, no to, no to niestety już w pewnym momencie nie starcza, nie starcza czasu. No powiedzmy tak, no oczywiście jeżeli powiedzmy komuś tata załatwi robotę po studiach w jakiejś no, fajnej posadce, no to będzie już ustawiony. Nawet jeżeli to będzie jakiś wolontariat, czy nieodpłatna stawka, ale na eksponowanym stanowisku, to zawsze się będzie mógł tym pochwalić i to potem gdzieś może zaprocentuje, chociażby w takich kancelariach, które bardzo dbają o dobre kontakty polityczne. No jest parę takich. Tak podsumowując, oczywiście nie zamierzam zniechęcać osoby, które, nie wiem, zawsze chciały studiować prawo, tym po prostu się pasjonują i tak dalej, no to może im się na tych studiach podobać, bo to jest po prostu, wiecie, uczycie się takiej rzeczy i tak dalej. Fakt, że do momentu, gdzie będzie zdawali na przykład egzamin zawodowy, to się kodeks czy tam to całe prawo zmieni po pięć czy tam cztery razy. Mój przykład, jak ja zaczynałem studia prawnicze, to na przykład radcy prawni nie mogli w ogóle być obrońcami w sprawach karnych. Były też jakieś dodatkowe takie ograniczenia zawodowe, zdaje mi się, że też nie już takich rodzinnych. Natomiast kiedy ja już zdałem egzamin radcowski, egzamin na radcę prawnego, no to, to równie dobrze następnego dnia mogłem pomarszować do sądu, oczywiście następnego dnia po ślubowaniu dopiero, pomarszować do sądu i być obrońcą w sprawach karnych. Mimo że na studiach, jak się zetknąłem z prawem karnym od strony praktycznej, nie, nie teoretycznej, to już stwierdziłem, że nie chciałem mieć nic z tym wspólnego. Ale to też pokazuje, jak system prawny w Polsce jest bardzo niestały, jak to się bardzo szybko dynamicznie zmienia. No i tak naprawdę wiedza, którą zdobędziecie na tych studiach, no to do momentu, zanim się zaktualizuje, zanim będziecie w ogóle mieli okazję ją wykorzystać, no to już będzie nic nie warto tak naprawdę. No a też dalej, im dalej w las, to wcale nie jest lepiej. Też od kiedy właśnie zostały otwarte te zawody prawnicze, więc więcej osób na aplikacje, siłą rzeczy również co roku przybywa więcej radców i adwokatów. Więc jak wcześniej ten rynek był dosyć akurat zagęszczony i była dosyć duża konkurencja, to z roku na rok ona wzrasta. Więc tak naprawdę możecie nawet być super na tych studiach, możecie mieć nie wiadomo jak wielkie oceny i tak dalej, udzielać się w wielu miejscach. Natomiast po prostu jeżeli nie będziecie mieli zwykłego szczęścia po tych studiach, no to możecie no, nie znaleźć roboty w tym zawodzie. To nie jest tak, że wszyscy na Was czekają z otwartymi rękami po tych studiach. No to jest niestety prawo rynku. Chcielibyście pójść na jakiekolwiek studia, czy te studia, które Wy sobie wybierzecie, to dadzą Wam przede wszystkim później zarobek na chleb przede wszystkim i na utrzymanie Wasze i Waszych bliskich.
Poza tym też, no to przede wszystkim to nie jest żaden wyścig. Jeżeli jeszcze nie wiecie, co chcecie robić po studiach i chcecie być w przyszłości, jaki zawód wykonywać, bardzo dobrym pomysłem, do czego zachęcam, jest wzięcie sobie takiego rocznego urlopu, czyli tak jak się mówi powiedzmy w krajach anglosaskich, tak zwany gap year, i wtedy macie możliwość zastanowienia się, co chcecie przede wszystkim robić w życiu. To już nie są lata dziewięćdziesiąte, gdzie studia Wam gwarantowały dobrą pracę, karierę i dobre zarobki. Tak naprawdę bardzo często bez studiów będziecie zarabiali dużo większe stawki, jeżeli będziecie mieli przede wszystkim fach w ręku, czy rozkręcicie własny biznes, niż osoby, które poświęciły te kilka lat swojego życia na studia, które summa summarum później mogły się okazać bezwartościowe. Oczywiście, o ile Was nie zniechęciłem, nadal chcecie podążać tą karierą, tą ścieżką, no to cóż, no to zapraszam Was na mój kanał. Będę wrzucał tam na jakiś, co jakiś czas materiał właśnie z pracy prawnika, zostać takim prawnikiem, czy radcą prawnym, adwokatem, czy próbować wykonywać inny zawód prawniczy, typu sędzia, prokurator i tak dalej. No, będę wrzucał takie materiały na swoim kanale, więc zachęcam do ich obejrzenia, to przynajmniej będziecie mogli podjąć świadomą decyzję.